Kolejne kłopoty Wąsika i Kamińskiego. Żądam 5 milionów złotych zadośćuczynienia. Syn Andrzeja Leppera pozywa czterech byłych szefów CBA, w tym Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego, i Skarb Państwa. Od każdego domaga się miliona złotych. Syn Andrzeja Leppera pozywa Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Jak poinformował czwartkowy Super Express, rodzina Andrzeja Leppera chce zadośćuczynienia za krzywdy doznane w związku z tzw. aferą gruntową. O sprawie jako pierwszy poinformował Onet. Tak, żądam 5 milionów złotych zadośćuczynienia między innymi od Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego, potwierdził se Tomasz Lepper. Za 14 lat niszczenia godności ojca Tomasza Leppera to chyba nie jest wcale wygórowana kwota, stwierdził mecenas Ryszard Lubas, pełnomocnik syna twórcy Samoobrony. Dziennik wyjaśnił, że chodzi o korupcyjne oskarżenia z 2007 roku, w wyniku których rozpadł się rząd PiS, LPR i Samoobrony. Prowokacja CBA miała dowieść, że liderzy tej ostatniej formacji przyjmują łapówki w zamian za odrolnienie gruntów. Po latach sąd skazał członków kierownictwa biura za przekroczenie uprawnień. Uniewinnił ich prezydent Andrzej Duda, przypomniał Super Express.